No, I 100% concern myself with it. I'm not the one in our team to make those decisions like Anton is. But I'll tell you this, like last year they upped the requirements. Like now she's got to play like these extra 500s. That's absurd.
Jakby teoretycznie wszystko wiedziałam, co zrobić, ale z wykonaniem było dzisiaj po prostu o wiele gorzej.
Polka przez lata gościła na łamach tabloidów, stając się ikoną tenisa i powiewem, czy może tornadem młodzieńczego talentu. Niewielu było w stanie z nią konkurować, a teraz jakby z własnej woli oddawała koronę. Dlaczego Iga Świątek wycofuje się z turniejów? Czy to koniec historii z numerem 1 dla naszej ulubienicy? Witajcie na kanale Kto Wygrał, a to kolejny przegląd newsów. Obecny sezon zdecydowanie nie jest jednym z najlepszych dla naszej niesamowitej tenisistki. Ogólnie jej forma nie wyglądała wprawdzie najlepiej, ale wciąż drzemie w niej ten niesamowity potencjał. W kontekście jej talentu w ciągu ostatnich tygodni takich niesamowitych zagrań było względnie niewiele jak na nią. Mimo to do tej pory jej pozycja była całkiem stabilna, a nawet niedawno ogłoszono, że Świątek wyprzedziła legendarną tenisistkę, osiągając nowy rekord. Podczas tegorocznego US Open Iga Świątek napotkała wiele problemów już od samego początku turnieju. W premierowej rundzie zmierzyła się z Kamillą Rachimową, która postawiła Polce trudne warunki. Mimo wyzwań Świątek udało się wygrać mecz w dwóch setach, co zmniejszyło początkowy stres. Jednak w ćwierćfinale spotkała się z Jessicą Pegulą, która grając na własnym terenie prezentowała znakomitą formę. Pegula wygrała pierwszy set 6-2, a w drugim zwyciężyła 6-4, eliminując Świątek z turnieju.
A dzisiaj to znowu się trochę posypało. Nie wiem do końca dlaczego, ale właśnie tak jak powiedziałam już na konferencji, przede wszystkim muszę porozmawiać z trenerem, przeanalizować i też powiedzieć mu właśnie, jakie miałam odczucia, bo jakby teoretycznie wszystko wiedziałam, co zrobić, ale z wykonaniem było dzisiaj po prostu o wiele gorzej.
Mimo tego niepowodzenia, Iga Świątek utrzymała swoją pozycję numer 1 w rankingu WTA. Obecnie Polka rozpoczęła 122 tydzień jako liderka światowego tenisa, co pozwoliło jej wyprzedzić Ashley Barty, która była liderką przez 121 tygodni. Świątek znajduje się teraz na 7. miejscu w historii kobiecego tenisa. Do zajęcia szóstej pozycji brakuje jej jeszcze 56 tygodni, aby dogonić Monicę Seles, która była liderką przez 178 tygodni. Nie wszystko wygląda natomiast tak kolorowo, jak wynika z pewnych liczb.
Iga wycofała się z turnieju rangi WTA w Seulu. Miał to być jej debiut w stolicy Korei Południowej. Jako powód rezygnacji podała zmęczenie po US Open i potrzebę odpoczynku. Kilka dni później pojawiła się informacja o rezygnacji Igi Świątek z udziału w prestiżowym turnieju WTA China Open w Pekinie, który miał rozpocząć się w końcówce września. Ta decyzja była szczególnie zaskakująca, ponieważ Świątek miała bronić w Pekinie tytułu wywalczonego w zeszłym roku. Ponadto jest to turniej rangi WTA 1000, czyli jeden z najważniejszych w sezonie, a Polka miała być turniejową jedynką. W oficjalnym oświadczeniu Iga Świątek wyjaśniła, że powodem rezygnacji są sprawy osobiste. Napisała: ze względów osobistych jestem zmuszona wycofać się z China Open w Pekinie. Jest mi bardzo przykro, ponieważ świetnie się bawiłam grając i wygrywając ten turniej w zeszłym roku i naprawdę nie mogłam się doczekać powrotu tam. Zaczęliśmy więc zastanawiać się, co dzieje się z naszą gwiazdą i co popchnęło ją do takich decyzji. Problem w tym, że jej wytłumaczenia nie są szczególnie jednoznaczne. Niektórzy eksperci wyrażają obawy, czy za decyzją nie kryją się jakieś problemy zdrowotne lub kontuzje, choć nie ma na to oficjalnego potwierdzenia. Wygląda na to, że Iga Świątek przeżywa trudne chwile poza kortem. Polskiej tenisistce zależało na kolejnym azjatyckim turnieju, podczas którego w zeszłym roku udało jej się zdobyć tytuł, ale nie wszystko układa się tak, jak tego oczekiwała, podkreślają eksperci Punto de Break z Hiszpanii. W perspektywie ostatnich miesięcy jej decyzja jest całkiem zrozumiała pod względem jej samopoczucia. Przez dłuższy czas apelowała o to, że sezon powinien zostać skrócony, ponieważ jest on niezwykle wycieńczający, pod czym podpisywali się zarówno jej rywale, jak i eksperci.
My thoughts are we playing too much tennis on both the men's and the women's side? Would
No, I 100% concern myself with it. I'm not the one in our team to make those decisions like Anton is. But I'll tell you this, like last year they upped the requirements. Like now she's got to play like these extra 500s. That's absurd.
It seems weird to me that you can, sorry, Kevin, but to force someone.
So think about this. The rest, the people at the top of this, especially, they're playing more. Aryna and Jessica are the only two people that played 7 matches out of the entire tournament outside of Sinner and Taylor. And so you're playing more. So now you're going to tell her, turn her around and tell her she's got to play this again this week. She's shot mentally, physically. She needs time to recover. She's got to turn around and go to China in 2 weeks. And if she doesn't,
Świątek wcześniej krytykowała długość i intensywność harmonogramu WTA, nazywając go wyczerpującym. Rezygnacja może być próbą złagodzenia napiętego kalendarza. Ma prawo do silnego przemęczenia, zarówno psychicznego i fizycznego. Ciągła walka o złoto, o to by pozostać tym numerem jeden i nieustanna uwaga mediów, którą się poświęca młodej kobiecie, może przytłaczać. Problem w tym, że jeżeli ona nie będzie na górze, to ktoś inny ją zastąpi. Rywalizacja już dzisiaj niebezpiecznie się zaognia. Rezygnacja z udziału w turnieju w Pekinie może mieć istotne znaczenie dla pozycji Świątek w rankingu. Polka straci aż 990 punktów za ubiegłoroczne zwycięstwo w tym turnieju, podczas gdy inni rywale mogą tylko zyskiwać. Jej przewaga nad drugą w rankingu Aryną Sabalenką może znacząco zmaleć, podczas gdy rywalka z Mińska jest właśnie w świetnej kondycji po zwycięskim turnieju, będąc w sile formy, czym nie może poszczycić się nasza niepodważalnie utalentowana reprezentantka. Jak do tej pory jej pozycja była dosyć stabilna, ale teraz staje się to wątpliwe. Po wycofaniu się z Pekinu Świątek będzie miała 9785 punktów w rankingu. Sabalenka obecnie ma 8716 punktów i będzie bronić w Pekinie tylko 215 punktów. Jeśli Sabalenka wygra turniej, zdobędzie 785 punktów i jej dorobek zbliży się do Świątek. Różnica w tym scenariuszu wyniosłaby mniej niż 300 punktów. Komentator Eurosportu Dawid Żbik napisał na temat zachowania warszawianki. W trakcie sezonu, rozgrywając wszystkie najważniejsze turnieje, a z reguły Iga gra w nich do samego końca, nie ma przerwy na odpoczynek, o który Iga tak zabiega. Mam nadzieję, że chodzi wyłącznie o naładowanie baterii, a nie jakąś kontuzję lub inne problemy. Na ten moment nie jest jasne, w jakich turniejach Iga Świątek weźmie udział do końca sezonu. Według niektórych ekspertów Polka prawdopodobnie wystąpi w WTA Finals, które są bardzo ważnym turniejem, jak również możliwy jest jej udział w turnieju w Wuhan. Są to jednak spekulacje. Jeżeli zrezygnuje z jeszcze jakichś występów, złotą pozycję może oddać walkowerem.